Zobaczcie go, jak się patrzy. Nie chciałbym, żeby ktoś tak na mnie patrzył. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Dzisiaj będzie Trollface versus Trollface, a dokładniej Trollge. Nie wiem, czy to się mówi Trollge. W każdym razie jest to taka ciemniejsza wersja Trollface'a. O co chodzi? Ta straszniejsza po prostu. Zobaczycie zaraz, o co chodzi. Widzicie, że za nim pojawiają się też jakieś różne takie naprawdę creepy obrazki razem z nim. I o to tutaj chodzi. Będzie to taki... Niby horror mod, ale nie do końca, bo jednak się do nas tutaj uśmiecha. Oczywiście pamiętajcie, łapce w górę. Jak będzie tysiąc łapek, to myślę, że e, jutro także wpadnie kolejny film z moda. Patrzcie, jak fajnie tutaj mamy trola. Mogę coś zrobić? Um, you just got trolled. No okej, okay, może być. Tym razem nie rickroll, a zostaliśmy strollowani. Tak jak już mówiłem, łapka w górę, komentarz, bo pod komentarzami często przypinam serduszka. Po prostu bardzo dużo tych komentarzy czytam. Dla nowych osób na kanale i nowych w FNFie, Weekscore, to nie jest tak, że grałem w tego moda. Po prostu mody nadpisują swoje wyniki i często właśnie tak to wygląda. Dlatego widzicie tutaj jakiś wynik, ale zawsze gram pierwszy raz razem z wami. No i co? Subujcie, jeżeli nie subujecie. To jeszcze w sumie tyle chciałem powiedzieć i zaczynamy. Żeby wam tutaj nie przedłużać. Lecimy na hardzie. Um, tak, lekko nieogarnięty jestem, jak widać zresztą, ale myślę, że sprawdzimy tutaj fajnie młoda. Patrzcie, um. wiem, co to za piosenka i nie wiem, czy mogę jej użyć. <laughs> nie wiem, czy będę musiał tego wyciszać, wiecie? Czy nie będę musiał tego wyciszać? Czas na trochę trollowanie, ok? No i mamy go. cholera, ale jazda, dobra, to może być dobry mod. O, już się zagapiłem. Żeby na samym początku misa zrobić? Weres, to jest... Forma chyba siada. Nie ma formy. Podobno mod ma być rozwijany i te piosenki mają być lepsze, więc zobaczymy go później w updatecie. Ale już teraz chciałem wam pokazać, bo jest podobno naprawdę powalony, niczym Trikis wczoraj. Mamy wszędzie jakieś, wiecie, komiksy, tego Trollface'a. Fajnie to wygląda. To było trudne. Nie lubię takich wiązanych strzałek. No ale cóż, kto je lubi? Widzę, że cały czas śpiewamy razem. Nie ma także on, a później ja. Co tu się dzieje? Okej, okay, jeżeli gram w to pierwszy raz, to nie było szansy, żeby zrobić to lepiej. Ale 90% acuracy prawie jest, więc to i tak jest dobry wynik. Jak na pierwsze podejście do tego moda, tak jak to zawsze mówię, no bo tak, generalnie jak macie 90, to jest bardzo dobrze. Co on zaś tutaj robi? Dlaczego słyszę tą muzyczkę? Proszę jej nie robić. Okej, okay, i patrzcie, przemienia się już w takiego totalnego świra. Widzicie go? No właśnie, to to szaleństwo uderza do głowy. Dobra, może będą lepsze strzałki, dla mnie te szybsze. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo te wolne to coś mi nie idą. Tu, e-e, e-e. Słyszę w tym to właśnie. Odgłosy mi się podobają. Pasują tutaj do naszego trola. Mamy ruszający ekran, dobra, to to już jest. Coś, z czym się już spotykaliśmy. No i na pewno jest to trudne, co nie? Dodaję trudności po prostu. Nie, nie, nie potrafię tego zrobić, bo. Nie mam wyuczonej. Nie mam, wyuczone... nie mam wyuczonego schematu od niego, co nie? Także ciężko będzie to zrobić za pierwszym razem, ładnie. A patrzcie, ile tego leci u niego. Mega, mega dużo. Dobra, jest wariacik. O, oh, dobra, siadło mi, ale on się w ogóle przemienia. Jeszcze bardziej, co jest? Patrzcie, co robi, wariat. Uuhu, lol, co się dzieje w ogóle? Tu tu, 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 tu. Ale perkusja wjechała. Ała, Joko twarz creepy, co jest? Zobaczcie go, jak się patrzy. Nie chciałbym, żeby ktoś tak na mnie patrzył. Powiem tyle tylko. Naprawdę. Ej, poszło mi lepiej chyba. Jestem pewien. Albo na podobnym poziomie, bo nie widzę. Okej, okay. spójrz za siebie, dobra, czekaj, zobaczę, co, halo, co tam było, a, no nikogo nie ma, sprawdziłem za was, widzowie, także spokojnie, co tu się, ja mam to klik, okej, okay, czekajcie, co jest, moment, nie byłem gotowy na takie rzeczy, okej, okay, teraz odpalamy Spocenca, widzowie, odpalamy Mereza Spocenca. Ale nic nie mówić. tu jest creepy piosenka i ten jego ryjek. Sami widzicie. to że to tak się rusza, aż się gubię. Okej, okay, widzę chyba ketchup na jego głowie. Oczywiście wiecie o co mi chodzi i co to jest, ale wolę powiedzieć, że to ketchup. Takie tam trollolo. Oj, dobra, myślałem, że już leci. Nie, ciężko, ciężko jest mi to wyklikać. Ale trudny mod. Jakbym sobie zrobił kilka podejść, to jasne, przeszedłbym, ale za pierwszym. Co tu się dzieje? Uwaga, osoby, które nie mogą takich rzeczy zbyt nie oglądać. Staram się, wiecie, nie spamować oczywiście. On jeszcze te strzałki zmienia, przez co ja mam problem z odróżnieniem ich. O matko, jaki wariaci Nie spodziewałem się widzowie. Że będą takie jazdy. Nie mogę patrzeć na strzałki, muszę mieć w głowie tam, gdzie one są zawsze. Nie mogę na to patrzeć. Ok. Chyba to mamy, aczkolwiek nie widzę, ile miałem w tym accuracy. Szkoda. Wydaje mi się, że pod tym kątem ten mod nie jest dopracowany. Bo nie można sobie zajrzeć jakimiś. O, właśnie, mam! 85 i 65 misów. Na moje bardzo dobrze, jak na pierwsze podejście do tego moda. Oczywiście, score jest z innego moda, także nam się trollga nie nadpisze. No i co, dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że się troll podobał. Taki nieco inny i luźny odcinek. Na pewno będą też większe mody na kanale wciąż. Czekamy na te większe, zobaczymy. Dziękuję, mam nadzieję, że się podobało, po prostu, i cześć.